Jedziemy do Oslo.
Powiedzieć, że nasz kolega przyjdzie po nas na lotnisko.
To będzie kolejna gwiazda vloga.
Co?
Kolejna gwiazda vloga.
Tak, właśnie ostatnio też byliśmy tak napakowane, ale w tym problem, że ostatnio miałyśmy żelazko, a teraz już nie mogliśmy tak wszystkiego pozwijać jak wtedy.
Mhm.
No i na przykład jedna spodni mi daje cały plecak na przykład, nie?
Teraz mamy zresztą dużo więcej takich długich spodni, a wtedy miałyśmy takie cienkie wszystko.
No, tak, no.
Dobre?
Mam weszłam teraz do dżemu, dobra. Dobra. Ogólnie wydaje mi się, że wszyscy jadą na koncert.
To mi się tak wydaje. Kto leci w poniedziałek, randomowy poniedziałek do Oslo?
No, wszyscy jadą na koncert.
The fuck? Wszyscy lecą z nami. Tak. Go comparison is killing me slowly. I'm so sick of myself. Young, wild and free. Jedziemy do naszego apartamentu. Nasz, nasz gość e, vloga.
Cześć, to ja.
I zaczynamy nasz, naszą przygodę. Ja.
Remis.
We broke up.
Broke up a month happier.
Happier.
Moja ulubiona piosenka. Lacey.
Dobrze.
<laughs> Ja nie mogę jego też. I remember when we dating, cause I thought you like me more.
Enough for you.
Ej, proszę pani, zgadujemy tytuł
Moja kolej.
No to co?
piosenki, a nie słowa.
Enough for you.
Jest.
No zgapiłem, ja nie gram w to!
Moja kolej. Get to the point.
Tak, jesteśmy w Oslo. Na trzy dni przyjechałyśmy. Głównie na koncert Olivii Rodrigo, który jest jutro. Ja? Tak, a dzisiaj jest nasz pierwszy dzień i nie możesz tak ruszać kamerą. Idziemy sobie na miasto zobaczyć różne rzeczy, idziemy na operę.
Naszym operatorem jest Igor.
Nie, to musisz...
Na poziomie musisz na poziomie.
Nie mów mi, jak mam nagrywać, dobrze jest.
Igor.
Generalnie to ciekawostka, jaka może być o operze, to z tyłu opery w oknach macie różne y, takie eksponaty typu jakieś maski albo stroje, które były wykorzystywane właśnie w pokazach teatralnych.
No, to też słyszałam, no czytałam o tym.
Oslo Opera.
Oslo Opera, tak.
Powiedz po norwesku.
Oslo Opera.
Znajdujemy się teraz na najbardziej popularnej ulicy w, w Oslo, King Street, która jest nazwana y, imieniem króla Haralda, on się tak nazywa. No i przed nami, jak możecie zobaczyć, jest właśnie ta piękna ulica. Tu po lewo znajduje się parlament. No i tam właśnie na samym końcu mieszka król.
Aha.
Znaczy on tam nie mieszka, ale to się tak mówi, że tam y, król mieszka z, z rodzinką i jak są jakieś na przykład siedemnastego maja, czyli Dzień Konstytucji w Norwegii, no to tam się zbiera dużo bardzo osób z całej Norwegii i tutaj cała ta ulica jest przepełniona generalnie.
Mieszka.
Spacerujemy sobie teraz po całym Oslo i zwiedzamy. I jesteśmy aktualnie przy parlamencie. Tutaj pięknie widać. Ta muzyka oddaje fest.
Teraz jesteśmy w Oslo, w Norwegii.
Ratusz. I tutaj co roku w październiku rozdają Nagrodę Nobla i tutaj ludzie się zbierają, żeby spotkać różnych celebrytów.
To się...
Jesteśmy teraz w najbogatszej dzielnicy Oslo, tak?
Tak. Dzielnica nazywa się Aker Brygge i tutaj są statki. Z nami też jest jedna wyspa, na której ludzie sobie mieszkają i właśnie tymi statkami przy, przypływają i odpływają. Przed nami te takie fancy budynki, tam takie ładne, to tam ludzie mieszkają i centralnie przed chatą mają jachty i, i są jakieś takie fajne restauracje.
No. Ja się kręcę.
Że czuję się jak, jak byliśmy w jakiejś, e, w jakiejś Warszawie, o, ja się tak czuję.
No bo też jest, wydaje mi się, że też pogoda na to wpływa, a zazwyczaj właśnie jak byliśmy, to wszędzie dookoła palemki, trzydzieści stopni i tak jakby wszędzie to wyglądało mega podobnie. <laughs> I musisz tak chodzić z tą kamerą.
Oliwia? Jak na to zareagujesz?
Wolałabym nie reagować. Właśnie jem cienkie frytki z serem i cebulą za jakieś pięćdziesiąt złotych.
Ej, no chyba nie. Ile dałaś koron?
sto.
No za cztery dyszki.
No. Witajcie kochani w drugim dniu, dniu koncertowym. My właśnie zbieramy się na śniadanko. Jest Carmex?
Jest. Jest Carmex, możemy iść. To nie zamkłaś e, okna. To jest od naszego chyba.
Aż my mamy tam okno.
A zamkłaś okno? Nie zamkliśmy.
To nasze, bo widzę spódnicę. No to właśnie nie zamknęliśmy okna. Ja zawsze robię takie rzeczy, idziesz ty.
Nie.
No nie, no to czemu zawsze na mnie? No papier, kamień, nożyce kto idzie?
Marynarzyk. No już.
No do trzech.
Dwa, dwa.
Trzy, wpierdalasz. No i wygrałam, nie? Ulubiony napój na lato, oczywiście na lemoniadzie z mniejszą ilością lodu.
Ogólnie robimy custom t-shirtu. Co? A to my nie mamy Telenor Arena? Coś takiego? Jak daleko. Jak myśmy to teraz sprawdzały?
No kochani, co się stało? Ogólnie właśnie Oliwia sprawdziła, że mamy w ogóle na innej e, arenie koncert niż mieliśmy mieć i ta arena jest oddalona od naszego miejsca czterdzieści minut, więc no dobrze, że teraz to zobaczyłyśmy.
Make-up check. Make-up check. Nie, stój, ja ci zrobię. Pani, trochę mi diamenciki odpadają.
Jaka jest twoja ulubiona piosenka z albumu?
Mm, oh, jealousy, jealousy.
A z Guts?
Bad idea, right? <laughs> Jaka jest twoja ulubiona piosenka?
Happier.
A z Guts?
Jezus Maria, ja nie wiem, co się dzieje. Dobra, idziemy na nasze miejsca. Jesteśmy już po pierwszym koncercie.
Remi Wolf.
Fajnie było, ale nie znałyśmy żadnej piosenki. Scream, I want you to sing at the top of your lungs. Can you do that for me? Tonight is very special. I'm really, really grateful you're here. Thank you.
I blow up the candles, happy birthday to me. Witajcie kochani w dniu wyjazdu. Wczoraj po koncercie byliśmy tak zmięte, ale teraz zrobimy ocenę koncertu. Ocena koncertu od zera do dziesięciu.
Dziewięć.
Ja też bym oceniła na dziewięć. Jedyne, co mi przeszkadzało, to że strasznie mało widziałyśmy, bo też był jeden ekran tylko, a zazwyczaj są trzy.
Mi przeszkadzało, jak były piosenki, to słyszałam tylko da darcie Oliwii. To była przesada.
Aha, tylko to ci przeszkadzało?
No tak, to mi najbardziej przeszkadzało.
To się nazywa dobra zabawa. Dużo osób pyta o te plecaki. One przechodzą w bagażu podręcznym, normalnym za darmo. Ona spokojnie się idzie do nich spakować na tydzień. I my kupiliśmy je na Temu.
Chodziliśmy wcześniej koło takiego sklepu z kamyczkami i kupiliśmy sobie takie bransoletki z kamieniami.
Yy. No te, te bransoletki dostaliśmy wczoraj od dziewczynek na koncercie.
Ogólnie wszystko w tym sklepie było za pięćdziesiąt dziewięć koron.
Mamy mega ciężkie plecaki i tak naprawdę mamy dwie godziny do pociągu dopiero na lotnisko i w sumie nie wiemy, co robić, bo no mega ciężko jest w ogóle z nimi chodzić.
Hi guys. Another day.
To kupuję magnes właśnie za czterdzieści złotych. I tutaj w kiblu kończymy naszego vloga. Na trzy cztery musimy powiedzieć to samo słowo, jak nie powiesz, to skończymy vloga.
Tak.
trzy cztery, koncert.
Trzy, cztery, opera.